Dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot, bandażem. Witam was serdecznie w czwartym odcinku Światów Urojonych poświęconej grze kultowej, grze wspaniałej z 1998 roku, grze stworzonej przez ekipę z Dreamforge Entertainment. Także dzisiaj wyjątkowo nie będzie boom headshotowania nekromorfów, nie będzie slasherowania dragonów ani płodzenia Little Sisterów. Przyjrzymy się bliżej grze utrzymanej w konwencji surrealistycznego horroru. Jak widzicie, jest to przygodówka typu point and click.
How horrible! What kind of place is this?
Widok izometryczny, mimo że archaiczny. Gra fantastyczna. Dlaczego ta gra jest fantastyczna? Dlaczego akurat zdecydowałem się, że jej poświęcę kolejny czwarty, już jak wcześniej wspomniałem, odcinek? Z prostego powodu, kochani, w tą grę po prostu trzeba zagrać. Trzeba w nią zagrać, albowiem to, jak jest tutaj zbudowany klimat, jak jest poprowadzona linia fabularna, w ogóle fabuła, końcówka, dochodzenie do wszystkiego. Zabawa nieprawdopodobnie wciągająca. To są zagadki, sytuacje, które chce się odkrywać, miejsca chce się poznawać. Głównym bohaterem gry jest postać o imieniu Max, która stara się dowiedzieć, kim dokładnie jest, jak się znalazł w świecie tej gry. Po prostu wszystko w ramach takiego troszeczkę poszukiwania własnej, utraconej tożsamości. Mimo że przede wszystkim w grze sterujemy postacią właśnie wspomnianego Maxa, pod nasze klawiatury i myszki zostanie również oddana trójka innych protoplastów. Mam tu na myśli m.in. Cyklopa Grimwalla, azteckiego boga Olmeka i małej dziewczynki Sary. Skąd taki rozstrzał? Skąd taka mroczna konfiguracja? O, co się stało? Słuchajcie, tego wam nie powiem. Będę starał się unikać spoilerów. Jak widzicie, grę zaczynamy na terenie takiego mrocznego, przejmującego, podlanego naprawdę ciężkim klimatem szpitala dla obłąkanych, tytułowego sanitarium. Oczywiście mamy za zadanie wydostać się stąd. Ja troszkę tak chodzę bez celu. Chcę wam po prostu powiedzieć na początku mniej więcej, z czym się grę je, jak się w nią bawi. Zobaczmy sobie, cóż to za posąg tutaj jest.
There's a locking mechanism in the base. But what for? There's a locking mechanism in the base. But what for?
Dobra. Okej, w grę grałem dawno temu. Wiem, że to jest dość dobra lokacja, żeby pokazać wam zasadę sterowania, podstawowe elementy poruszania się po świecie gry.
What's he doing huddled in the corner? Trying to hide?
Grę, mimo że mam wersji pudełkowej w Big Boxie, Nie mogłem jej uruchomić na swoim systemie, okazała się zbyt stara, miałem problemy graficzne i generalnie programowe. Musiałem więc specjalnie dla Was, nie żałuję tego, bo w grę sobie chętnie jeszcze raz zagram, z Goga, z Good Old Games grę pobrać. Także tak z kuli wyjaśnienia. Istnieje, jest do pobrania też amatorskie spolszczenie dzięki grupie Kochatak. Także dla osób, które niekoniecznie brylują w języku angielskim, polecam pobrać sobie takowe spolszczenie. Dobrze, kochani, mniej gadania, więcej działania. Zobaczmy, co my tu mamy. Pozwiedzamy trochę pokoje, bo z tego, co wiem... O Boże.
He seems familiar, but I can't quite remember.
No właśnie, ta gra udowadnia i pokazuje, prezentuje na każdym kroku, że naprawdę mroczny klimat można uzyskać. O matko!
Oh my God, don't!
O kurczę, zapomniałem o tym elemencie.
My God!
No, nie mógłbym tego lepiej podsumować.
Shouldn't get too close to the edge.
No, dokładnie, chłopie. Także można uzyskać taki efekt, będąc no, w oldschoolową, point-clickową przygodówką w rzucie izometrycznym. Z tego co pamiętam, zapomniałem czegoś. Szukamy szmatki, tak, w poszukiwaniu szmatki. Także jak widzicie, gra troszeczkę przywodzi, może niekoniecznie w takie filmy jak Lot nad kukułczym gniazdem.
What horrible living conditions.
O właśnie.
A towel might be useful.
Mhm. Gdy klikniemy na jakiś właśnie element, zostanie on skomentowany przez naszego bohatera Maxa. Automatycznie kursor myszki zmieni się na interaktywną łapkę umożliwiającą podniesienie nam bądź wejście w interakcję z jakimś przedmiotem, właśnie uprzednio zaznaczonym. Dobra, tu już może tego pana już odwiedziliśmy. Aha, dobra, pójdźmy sobie na ostatni skrawek. Dyn, dyr, dyn, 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 dyr, dyn, dyn. Okej. Pamiętam, że trzeba było tej szmatki użyć właśnie. O, właśnie, tutaj się też rączka pojawia.
A towel might be useful.
Zaznaczamy element, który jest interaktywny. I zaznaczamy. I będzie mała cutscenka. Uhu! Dobra, jesteśmy. No, te zagadki, łamigłówki są pozornie takie proste. Porządny mega hardcore zaczyna się w dalszej części gry, w której to odwiedzimy miasto zdeformowanych dzieci, siedlisko tajemniczych insektów, cyrk głupców czy południowoamerykański las. Serio, zarówno postacie, jakim przyjdzie nam sterować, jak i lokacje, jakie przyjdzie nam odwiedzić, no są ultraklimatyczne i bardzo takie imersyjnie wciągające na każdej płaszczyźnie praktycznie.
Dobrze, Dancing Chicken tu mamy. Wcześniej mieliśmy kolesia, który walił głową w mur. Także wszystko tutaj buduje specyficzny klimat, mimo że ta lokacja nie jest długa.
The drawers are held shut by an electronic lock.
Zobaczmy sobie. O, szafka jest zamknięta.
No, maybe something else.
Nie możemy jej otworzyć. Zobaczmy.
Looks like some sort of control panel. Not from here.
O! Musimy sobie podejść. Drugim przyciskiem przytrzymujemy i tam, gdzie ukierujemy myszkę, tam się poruszamy. Kliknijmy. O! Bardzo fajnie. Nie musimy już używać w tym momencie liny.
Ah, now we're getting somewhere.
Wróćmy. Może skorzystajmy z komputera.
What's wrong with this thing? The cables need to be plugged in before I can use the VCR.
O! I tu zaczyna się typowa łamigłówka. Dobra. To chyba pójdzie tu. To chyba pójdzie tutaj. A to chyba pójdzie tutaj. O! Coś jeszcze nie jest do końca dobrze zmontowane. Oj, będzie filmik.
Can you hear me?
Zobaczymy.
It's Dr. Morgan. Your delusions almost took the life from you this time.
Jeden z
My face, it's in bandages.
pierwszych elementów układanki ku poznaniu
Where am I? Who am I?
tożsamości głównego bohatera, którego to twarz
You must have thought you had somewhere important to go when you stole that car.
Oh, no.
You did a lot of damage to that face of yours in the crash.
cały czas ukryta jest pod bandażami.
I'm sorry, I can't believe...
Także taki troszeczkę znak rozpoznawczy serii.
No apologies. All we need is your best effort. And before
A, przewiniemy sobie.
Whoa! That short circuit opened the safe!
O, weźmiemy sobie.
It's some strange kind of key. But a key to what?
Wzięliśmy właśnie jakiś klucz specjalny. Ja już wiem mniej więcej, do czego on służy. Dobrze, kochani, tak wygląda gra Sanitarium. Zaczyna się mrocznie. Zagadki są na początku niewinne, niezobowiązujące, nie angażujące specjalnie na początku i pozornie, jeszcze raz podkreślam, naszych szarych komórek. Gra naprawdę nie jest łatwa, jest to wyzwanie. Ja miałem wielokrotnie mega problemy z przejściem jakiegoś danego etapu, musiałem posiłkować się poradnikiem. Ale chciałem wam pokazać jeszcze jeden bajeczny element, do którego jak przechodziłem, to aż drżałem. Zwróćcie uwagę, jak jest skonstruowany od strony audio główne menu.
New game. Load game. Save game.
No echo i głos, po prostu zatrważający, mrożący krew w kościach, głos tej dziewczynki,
Delete game. Use cinematics.
plus te oczy.
Keyboard settings. Audio text options.
No przyznacie, gra po prostu w każdym swoim elemencie, w każdej części składowej stawia na mrok.
Return to game.
Dobrze, użyjmy sobie tego.
There's a locking mechanism in the base. But what for?
Okej.
There's a locking mechanism in the base. But what for? It's even more extraordinary when it's lit up.
Okej. Kochani, dobrze, będę już kończył. Naprawdę grę wam serdecznie polecam, jeśli jesteście miłośnikami takiej, powiedzmy, mrocznej, oldschoolowej przygody, bardzo wciągającej, miażdżącej na każdej stronie, na każdym kroku zwrotami akcji, pewnymi fabularnymi twistami, mocnymi przerywnikami filmowymi. Naprawdę grę wam serdecznie polecam. Tym bardziej, że dla autorów inspiracją były no, mistrzowie opowieści grozy, tak jak Stephen King czy Edgar Allan Poe. W tekście zobaczycie przeciek do następnego odcinku Światów Urojonych. Serdecznie polecam. Aha, jeszcze jedna taka anegdotka.
Ugh, these beds are filthy.
Zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube'owski Rocka. Ostatnio zaczęliśmy się w ramach cyklu Rock and Rojo bawić w koopa w Borderlands. No i powiem Wam, że to, co wynikło z tego cyklu, no przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Wszedł totalne apogeum popularności. Także serdecznie Wam polecam te materiały, bo naprawdę pokazują, jak świetnie potrafimy się wspólnie bawić.
There's a locking mechanism in the base. But what for?
Kochani, dziękuję Wam serdecznie. To był czwarty odcinek Światów Urojonych. Widzimy się następnym razem i boom headshot, żeby nie było, że zapomniałem. Pa, pa!